Teraz tylko historia bramek oraz jedna kontrowersyjna sytuacja. 17. minuta spotkania, uderzenie z rzutu wolnego Wojciecha Pochylskiego, niefortunnie interweniuje obrońca gości Aleksander Murzyłowski i 1-0 dla Lecha Sulmy. 65. minuta spotkania, gol Kamila Locha, 19-latka z Polonii Bytom. Goście wyrównują na 1-1.
65. minuta i 1-1, a bramkę zdobywa grający z numerem 17 Kamil Loch.
2 minuty później sytuacja na naszym polu karnym, błąd obrońców, wykorzystuje to wszystko Sebastian Jurok i niespodziewanie Polonia prowadzi 2-1.
I kolejny gol dla zespołu gości.
Remis dla naszej drużyny ratuje Maciej Wysocki. Oto pełna akcja. Juszkiewicz, Radosław Bugaj. No i proszę, piękne uderzenie z woleja Wysockiego, 2-2. Jeden punkt pozostał w Zielonej Górze.
75. minuta.
I jeszcze kontrowersyjna sytuacja 10 minut przed końcem spotkania. Błąd bramkarza gości. No i czy był faul na Łukaszu Wysockim? Ocencie to Państwo sami. A oto pozostałe wyniki 18. kolejki. Skalnik wygrał z Promieniem 3-1. Remisowy rezultat bezbramkowy w meczu Grunwaldu z Pogonią Świebodzin. W derbach Gliwic Carbo uległo Piastowi. Zagłębie Sosnowiec 1-0 pokonało Górnika Katowice. Nysa przegrała z Włókniarzem Kietrz 1-3. Rozwój pokonał Klub Sportowy z Myszkowa 2-0 i wreszcie Odra Unia Opole zwyciężyła Miedź Legnica 2-1. W tabeli po 18. kolejce Lech Sulma stracił prowadzenie, Zielonogórzanie o punkt za prowadzącym Piastem Gliwice. 5 pierwszych zespołów wyraźnie odskoczyło od reszty rywali.
I druga część tabeli, którą zamykają od dłuższego już zresztą czasu zespoły Skalnika Gracze i Nysy Zgorzelec.